Dzień dobry, witam Was dzisiaj ze Szwecji i dzisiaj jadę o asysty. Asysty wiadomo, że się robi w ten sposób, że trzeba strzelać do czerwonych, do przeciwników, tak żeby nie zrobić im za dużej krzywdy, a fragi niech kończą drużynowi. No niestety wadą takiej, takiej taktyki jest to, że bardzo łatwo jest samemu stracić pojazd, jeżeli przeciwnik nie będzie na tyle uszkodzony, żeby go unieruchomić. No ale taką sobie wymyśl, taki sobie wymyśliłem sposób na robienie tych zadań i to będę chciał robić, a jadę na punkt A. Nikt z naszych tam nie pojechał. Ja będę próbował chociaż ten punkt zablokować. Gorzej, że tylko jeden z drużynowych jedzie razem ze mną i to jest dość daleko. Jest pierwsze podświetlenie przy punkcie A. No ale nic więcej nie wiem, co się na tutaj dzieje. Punkt już jest przejęty. Drużynowy pojechał dookoła, a ja mam podświetlenie na T czterdzieści cztery. Trafienie krytyczne, wycofuję za murek, za domek, tutaj przeładowanie. No i jeszcze raz na T czterdzieści cztery, a nie wiadomo skąd nagle pojawił się Tygrys E. Zupełnie mnie to zaskoczyło. No i jak widać skończyło się w ten sposób, że straciłem Tigera. Mam tylko nadzieję, że T czterdzieści cztery za chwilę zginie i będę miał asystę. Trochę słaba ta wymiana, tylko jedna asysta i to jeszcze do tego niepewna za Tigera, no ale mówi się trudno. Do robienia jest zadanie. Próbuję sobie tutaj z K M-u trafić do samolotu. To nie jest dobry pomysł na yy, granie. Szkoda czasu. Niewiele można zrobić. Samolot za chwilę już zniknie z mapy i ta asysta na pewno nie wpadnie. No, tak nie gramy, bo to niczego dobrego nie daje.
A mam tutaj przed sobą podświetloną Panterę D, obok niej stoi jeszcze ciężki czołg. Pierwszy strzał do Pantery. No, Pantera zginęła, rozwalona przez drużynowego, a ja nie dostałem asysty. Widocznie to trafienie było za słabe, zginął też ciężki pojazd. Nic nie zyskałem na tej akcji, a tracimy punkt A ponownie. Punkt B i C są podzielone. No i przede mną w tej ulicy na przedłużeniu jest dwa S jeden. Strzał taki w ostatniej chwili na wydrę, nic się nie wydarzyło. No i dwa S jeden zniszczony. Musiałem to zrobić, bo nie ma tutaj żadnego z naszych, który mógł niszczyciela rozwalić, a było duże ryzyko, że stracę kolejnego tygrysa, więc wolałem nie ryzykować i pozbyć się tego zagrożenia. Tuż przede mną jest średniak T czterdzieści cztery, strzał od tyłu, nic się nie wydarzyło, nieprzebity pancerz. T czterdzieści cztery strzelał do drużynowego. Miałem nadzieję, że dam mu tylko krytyczne uszkodzenia, ale jak widać skończyło się fragiem. Zdarza się niestety w ten sposób, że kiedy nie trzeba, to fragi wpadają jak najęte. Odzyskujemy punkt A i za chwilę będziemy mieli wszystkie kapy. Czerwoni niech się biorą do roboty. Mają już niewielką, ale jednak stratę na pasku. I bitwa skończy się trochę zbyt szybko. Przede mną jest dwóch drużynowych, z tyłu jeszcze jeden, po prawej i po lewej stronie. No, pojechali na punkt. Mam nadzieję, że któryś za mną będzie jechał. Ja potrzebuję robić asysty, więc no ktoś tu musi być. Ktoś musi kończyć czołgi. Podświetlenie na isie drugim.
Dolna płyta is rozwalony. Wyjechał M cztery A trzy E dwa. Tylko trafienie kolejny raz. Nie wiem, czy to starczy na asystę. I jeszcze próbuję namierzyć gniazdo K M-u, ale drużynowy wykończył M cztery. No i jest pierwsza zrobiona asysta. Dwóch graczy przy mnie jest o co, o co powalczyć. Włączony kapuś i zniszczony T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Zginął niestety drużynowy. Ten ciężki czołg, który w tej chwili mi się tutaj powinien był podświetlić i go rozwalił. A ciężar ucieka. Ja też muszę stąd uciekać, bo od tyłu może przyjechać ktoś z respa. Pierwszy strzał tylko za trafienie i niestety nie ma w tej chwili przy mnie żadnego z drużynowych, więc koniec tych zabaw o asysty. Trzeba walczyć o fragi, trzeba się bronić przede wszystkim. Może ktoś jeszcze przyjedzie i te pomoże mi w tym zadaniu. No ale póki co nic takiego się nie ma prawa zdarzyć. No czyli muszę walczyć o te fragi. Kolejny zniszczony przeciwnik i kolejny yy, T trzydzieści cztery. Zanim jeszcze wyjechał obiekt dwieście jedenaście, tylko trafienie krytyczne. No gdyby tutaj ktoś mi pomagał, byłaby szansa na zrobienie asysty, ale że nikt nie pomaga, nikogo tu nie ma, no to obiekt zniszczony, a od tyłu mogę się spodziewać za chwilę następnego przeciwnika. No i jest V K trzydzieści zero dwa. Odebrałem trafienie, uciekam, żeby zdążyć podmienić załogantów. V K wyjechała zza budynku. Nie miałem jeszcze przeładowania i dopiero teraz strzałem w wieżę. V K zniszczona. Znowu muszę stąd uciekać. Co prawda na razie jeszcze nikt się na respie nie pokazał, za to na punkcie B, który straciliśmy, mogę się spodziewać, że będą jacyś czerwoni.
No już nie będzie, bo drużynowy zaczął punkt przejmować i nic więcej się nie wydarzy, bo bitwa w tym momencie się skończyła. Jest jeszcze tygrys, ale to i tak już po czasie. Tylko jedna asysta, ale dość przyjemnie rozegrana bitwa i dlatego ląduje na kanale. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!